Witam Was, kochani, w kolejnym vlogmasie. Ogarnęłam moje włosy i założyłam czapkę Mikołaja, żeby było świątecznie. O dziwo jest 8, a nie jest ciemno. Myślałam, że będzie ciemniej, jak wstanę, ale w każdym razie na dobry dzień, jak to ja zawsze mówię, otworzymy kalendarz adwentowy. Ostatnie okienko. Ja już dokładnie wiem, gdzie to okienko jest i ono znajduje się tutaj. Bardzo, bardzo ładne, takie metaliczne, z metalicznym napisem 24. To coś takiego metalicznego. Jestem taka ciekawa. To jest, kochani, pomadka do ust, ale zobaczcie, w jakim pięknym kolorze. Tylko zobaczcie, kochani, co tutaj do mnie przyszło. Mamy dwie paczki. Pierwsza paczka to jest przesyłka, o której bardzo, bardzo dobrze wiem. I jest w niej bilet na koncert Melanie Martinez. Ja zamawiałam bilet kolektor. To jest przesyłka od Sinsaya. Świąteczna. W tamtym roku mieli kalendarz i mi przesłali. W tym roku niestety nie stworzyli. Mamy taką opaskę świąteczną. Bardzo lubię ich opaski, zresztą często chodzę na vlogmasach. Sweterek, ale śliczny, to jest taki w sumie golf. A to są chyba rękawiczki, ale przepiękne. I do tego jest komplecik, czyli czapka. No i widzę tutaj jeszcze na mroźne wieczory chyba kolorowanka. No dobra, teraz jak wszystko wiecie, to mogę Wam już wyjaśnić, że jest to właśnie mój kolektor ticket na Melanie i takie zwykłe bilety przychodzą gdzieś, jak weźmiecie na przykład kuriera, no to wiadomo, że przyjdą szybko, na przykład przez 2 tygodnie od zamówienia, a te bilety, te plakietki przychodzą nie później niż 2 tygodnie przed koncertem, więc teraz otworzymy sobie cały kalendarz adwentowy i zobaczymy, co mi się najbardziej podobało. Czyli zrobimy sobie takie podsumowanie. Zaraz się widzimy, jak otworzę już cały kalendarz. Tak to się prezentuje. Tutaj są kosmetyki kolorowe, tam są kosmetyki pielęgnacyjne. Więc jak widzicie, zdecydowana większość to kosmetyki pielęgnacyjne. Jeżeli chodzi o te kosmetyki, to najbardziej podoba mi się oczywiście ta płynna pomadka. No i jeżeli chodzi o kosmetyki do pielęgnacji, no to tak jak powiedziałam, jest ich zdecydowanie więcej. 3/4 kalendarza to są właśnie kosmetyki pielęgnacyjne. I najbardziej w sumie cieszę się z kremu. To jest super rzecz, bardzo, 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 bardzo ładnie pachnie. Bo na Wigilię... Co to jest? O nie! Zobaczcie, jak pięknie wyglądam. Zapakowałam łącznie 4 prezenty. I tutaj 2. Więc... Czy to jest dużo? Nie wiem, bo jeszcze trochę mi zostało. Może najpierw spakuję te prezenty i dopiero później zacznę robić kartki. To jest w sumie chyba najlepszy pomysł. W ogóle moja mama wczoraj kupiła takie baby choinki i jedna jest jeszcze na dole na parapecie, a tą sobie wzięłam do siebie i to jest Nie wiem. To jest choinka, która nazywa się... Nie mam pomysłu. Ale w każdym razie pięknie pachnie lasem, jest kująca. No proszę bardzo, choinka jak się patrzy. Będzie mi towarzyszyła dzisiaj przy pakowaniu prezentów, chociaż bardzo dobrze mi idzie. Nie zrobiłam prezentów, nie spakowałam wszystkich, natomiast zeszłam na dół, ponieważ zostałam poproszona o złożenie serwetek. Złożone były w ten sposób, a ja je poskładałam w takie gwiazdy betlejemskie. Jeszcze nie wszystkie są skończone, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo pracochłonne i właśnie robię tutaj kolejną. Zobaczcie, jak te gwiazdki super wyglądają, bardzo mi się to podoba. I super to wygląda na talerzu, więc poprawię wszystkie serwetki i za chwilę się widzimy, bo to naprawdę jest długi proces i siedzę tutaj około godziny. Nasza choinka w ogóle wygląda co roku tak samo, więc w sumie nic się nie zmieniło. Jeżeli słyszycie jakieś takie dziwne odgłosy, to po prostu mamcia tam, wiecie, w kuchni już się szykuje. A to są bombki, które sama <laughs> zrobiłam. To jest pierwsza bombka. To jest druga bombka, moja ulubiona chyba. To jest trzecia bombka. I jeszcze jest taka, którą zrobiłam chyba 2 lata temu. Spakowałam prezenty, zrobiłam, nakryłam stół i jestem nieogarnięta, więc teraz się będę przebierała. No i zostały mi jeszcze kartki, a już moje ciocie przyjechały, więc goście będą się zjeżdżać, a ja jeszcze nie mam wszystkiego zrobionego. Przebrałam się i mamy jeden problem, ponieważ miałam nagrać taki jakby filmik niespodziankę, ale gdzieś zgubiłam scenariusz. Montuję właśnie filmik niespodziankę na Wigilię i goście już przyjechali, Mikołaj też już był. Zobaczcie, tutaj jest napisane for VIA i ja nie wiem, co to jest. I pod spodem też jest napisane tak, że for VIA i też nie wiem, co to jest. A to są prezenty od Mikołaja ode mnie i w ogóle tak pięknie wyglądają, zobaczcie. Jest już po Wigilii, ja zmieniłam kamerę, żeby było, wiecie, tak bardziej klimatycznie. I nie wiem, czy pokazałam Wam, jak byłam ubrana, więc miałam na sobie sweter, ten od Sinsaya, który miałam w paczce i tak w ogóle jest mi tak bardzo gorąco. I oprócz tego miałam też spódnicę i to w sumie tyle, no i czapkę Mikołaja. Teraz przejdziemy do bardziej ciekawej części Vlogmasa, czyli do pokazywania prezentów, bo to chyba jest bardzo, bardzo ciekawe, przynajmniej dla mnie. Ja bardzo lubię oglądać takie filmiki, więc mam nadzieję, że Wam również się podobają. No i chyba możemy zaczynać. Na początku pokażę Wam coś, co jest po prostu moją miłością i jest to poduszka, w ogóle to jest komplet tak naprawdę, zaraz Wam cały pokażę. No i jest to poduszka z Olafem, jak widzicie, z takimi słodkimi pomponami na rogach. Jest naprawdę bardzo, bardzo milusia. No i tylko zobaczcie, jaka urocza. Jeżeli chodzi o kolejne prezenty, które są z Olafem, to dostałam taki super milutki, to jest szlafrok. Ja szlafrok miałam taki już za mały, fioletowy z kotem, zresztą w którejś vlogmasach mogliście go zobaczyć. No i myślę, że to był czas najwyższy, aby zmienić ten szlafrok i Mikołaj dobrze wiedział, że właśnie mam za mały i że tak naprawdę potrzebuję. A byłam z mamą kiedyś w sklepie i właśnie zobaczyłam ten szlafrok. No i oczywiście bardzo mi się spodobał. Jest wykonany naprawdę z super materiału, więc nie mogę się doczekać, aż będę z niego korzystała. I ostatnia rzecz, która jest kompletem, to jest pościel, ale nie wiem, gdzie ona jest.
No i pościel, tak jak powiedziałam, z Olafem, również trzecia rzecz do kolekcji, jest cudowna i mam nadzieję, że będzie super wyglądała w moim pokoju. Jest taka zimowa i tutaj jest Olaf i w ogóle on gra na swojej ręce. W każdym razie jest to właśnie taka kołdra, jest naprawdę super i też jest szara, więc myślę, że będzie idealnie pasowała do mojego pokoju. Teraz wielkie skupienie, ponieważ kolejny prezent to jest taki, mogę to nazwać dekoder. Jest to Mi Box, czyli takie urządzenie, na którym możecie oglądać telewizję, oglądać Netflixa i słuchać muzyki na Spotify, nawet grać w gry, bo jest Google Play. Więc wow. Ja powiedziałam chyba na którymś vlogmasie, tak mi się wydaje, że na room tourze, że mój telewizor stoi i jest nieużywany i miałam sobie kupić ten dekoder, ale wiecie, tak odwlekałam, czekałam, no i w końcu nie kupiłam. Więc Mikołaj kupił mi właśnie ten Mi Box i jestem bardzo, bardzo zadowolona, ponieważ on jest bardzo, bardzo malutki i w ogóle jedziemy w góry i zabieramy ten Mi Box, ponieważ będziemy oglądać telewizję. Jest bardzo malutki, bardzo ładny, więc myślę, że nie będzie problemu z dopasowaniem do pokoju. I w ogóle zobaczcie na ten słodki pilocik. On tutaj ma funkcję Netflix i live, czyli odbiera Wam telewizję. I w ogóle macie YouTube'a i wszystko, wszystko, co jest potrzebne. Więc ten prezent jest naprawdę trafiony. W ogóle nie wiem, czy któryś prezent, który dostałam w tym roku, jest nietrafiony. Myślę, że wszystkie prezenty są bardzo udane i bardzo, bardzo się z nich cieszę. Oczywiście, jak to ja nie potrafię już tego spakować z powrotem. Następna rzecz, następny prezent, który dostałam, jest to w sumie taki większy prezent i ja go chciałam już od naprawdę dawna. Jest to gramofon, czyli inaczej odtwarzacz do winyli. Dziadek mnie poprawia, ponieważ stare winyle nazywają się Tak się prezentuje, jest szaro, taki w sumie czarny i jest naprawdę bardzo, bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Stwierdzam, że stare rzeczy wracają teraz do mody, na przykład outfity, w sensie chodzi mi o styl ubierania, właśnie jakieś takie stare gadżety, więc myślę, że to wraca do mody i w ogóle mój dziadek w piwnicy miał mnóstwo winyli, przepraszam, long play, nie wiem jak to się nazywa, ale cały czas mnie dziadek poprawiał, bo to się nie nazywa winyle. I nie pokażę Wam teraz wszystkich, bo jest ich naprawdę bardzo dużo i są naprawdę bardzo ciężkie. Ale są tutaj płyty na przykład jak Beatlesi, A Hard Day's Night i takie, wiecie, szlagiery starych, starych lat, dawnych lat. Puszczę Wam teraz kawałek płyty Beatlesów i zobaczcie, jak one przepięknie wyglądają. To jest niesamowite i na przykład jak powieszę sobie w ramce na ścianie, to myślę, że to będzie pięknie wyglądało.
The things that you do will make me feel alright. When she lands, we are Could never die.
Kolejny prezent, z którego bardzo, bardzo się cieszę, są to książki. Dwie części. Jak mniej myśleć i jak lepiej myśleć. Dla analizujących bez końca i wysoko wrażliwych. Książka, którą po prostu chciałam chyba najbardziej. Jest to przepiękna książka Chłopiec, Kret, Lis i Koń. I jest to książka taka motywacyjna, ponieważ ona nie jest zwykłą książką. Ma przepiękne obrazki i takie w sumie cytaty, dialogi. Miałem dla ciebie pyszne ciasto, oznajmił kret. Naprawdę? Tak. Gdzie ono jest? Spytał chłopiec. Zjadłem je. Och, ale zdobyłem drugie. Naprawdę? I co się z nim stało? To samo co z poprzednim. To jest chyba taka nieodłączna część Wigilii, czyli właśnie słodycze. Dostałam żelki, śmiejżelki, Kinder Bueno i słuchajcie, M&M'sy. Nie wiem, czy ja to zjem, w każdym razie tata to zje, bo tata bardzo lubi M&M'sy, więc gdybym sobie nie poradziła, to zawsze mam pomoc w tacie. To były wszystkie prezenty, dostałam też pieniądze, ponieważ zbieram na różne takie, wiecie, swoje większe wydatki. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół, subskrybujcie, komentujcie, róbcie co chcecie, a ja Was zapraszam na kolejny odcinek. Buziaki i do zobaczenia, pa pa!